Przebadaj śmiało ciało, przebadaj śmiało ciało, by działać chciało!
Czy cytaty komediowe to dobry pomysł na kampanię edukacyjną o raku?
Rak to się leczy. Kampania społeczna obalająca stereotyp, że rak to wyrok.
Czasami problem trzeba ośmieszyć, żeby przestał być dla nas problemem, a resztą zajmą się lekarze.
Integrująca wszystkie środowiska i organizacje pacjenckie, lekarzy onkologów, fundacje oraz firmy komercyjne. Stawiająca na pozytywny, niestandardowy przekaz. Synergia różnorodnych działań i kanałów komunikacyjnych. Ponad 100 znanych Polaków, którzy zostali ambasadorami kampanii.
Badajmy się. No i popierajmy akcję Rak to się leczy.
Mieć kobietę, która kocha piersi swe, bowiem bada się. Bądź supermenką przez całe życie. Badaj się i pamiętaj, rak to się leczy.
Ponieważ ta kampania jest robiona lekko i jakby poprzez dowcip dociera do odbiorcy, to może mieć fenomenalne skutki takiego, powiedziałabym, oswojenia z tematem.
Męska i kobieca odsłona kampanii.
Teraz ci wyjaśnię, jaka jest zasadnicza różnica między mną a twoją dziewczyną.
Eventy edukacyjne i bezpłatne wydawnictwo Warto wiedzieć, by wygrać. Charytatywny koncert Katie Melua na rzecz pacjentów onkologicznych. Aplikacja Piersi Badacze oraz towarzyszące jej wprowadzeniu na rynek eventy wspierające świadomość samobadania piersi. Przegonić raka. Charytatywny bieg mobilizujący Polaków do wspierania chorych onkologicznie. Wystawa w Parlamencie Europejskim promująca aplikację Piersi Badacze, ale przede wszystkim ideę świadomej i konsekwentnej walki z rakiem. Kampania Rak to się leczy. Ciąg dalszy nastąpi.